Partnerem programu Small Talking jest Pałac Lasotów. Wyjątkowe miejsce na organizację każdego ważnego dla Was wydarzenia. Czy jest stosunek przyjacielski za kulisami? To jest odwieczne pytanie, moi drodzy Państwo, które sobie zadajecie. Czy jest przyjaźń i wspieranie siebie w kuluarach modowych i konkursów Miss? Patrycjo?
Jeżeli mam być szczera, um...
Pomagałaś komuś? Wspierałaś kogoś? Pokazywałaś mniej więcej, co ma zrobić? Czy jednak te tajniki kobieta zachowuje dla siebie?
oczywiście, że pomagałam, jeżeli ktoś potrzebował pomocy, czy na przykład na kontraktach i żyjemy, bo zazwyczaj dużo osób nie wie, ale zawsze myślą, że modelka, która poleci na kontrakt, mieszka w willi z basenem, a tak <laughs> naprawdę mieszkamy, mieszkamy w willi, w której dzielimy jeden pokój na przykład z dziesięcioma dziewczynami. I zawsze no, musimy się wspierać. I często jest tak, że są dziewczyny, które mają po czternaście lat i poleciały na trzymiesięczny kontrakt i jest im źle, bo tęsknią za domem. To oczywiście musimy się wspierać, musimy dotrwać do tych trzech miesięcy, musimy e, zrobić swoją pracę e, i jest to wsparcie. Ale jeżeli chodzi o prawdziwą przyjaźń taką modelingową między modelkami, uważam, że zdarza się to może tak w pięciu procentach. Ja nie mam żadnej przyjaciółki. Mam koleżanki, ale nie mam przyjaciółki z tej branży, bo ja jednak zawsze uważam, że mm, dziś jesteśmy przyjaciółkami, przyjdzie klient i już nie, nimi nie jesteśmy. Że to jest zawsze konkurencja. Ja mogę być w stosunku, bo zawsze staram się być w stosunku do kogoś szczera, ale jeżeli ktoś nie jest w stosunku do mnie szczery, ja bardzo dużo rzeczy wyczuwam. Dlatego też może nie mam tych przyjaciółek z tej branży i trzymam się po prostu z daleka, bo nie potrzebuję takiej fałszywej przyjaźni. Jest, myślę, że to jest ciężko znaleźć prawdziwą przyjaźń w moim zawodzie. Oczywiście wśród fotografów, fotografek mam bardzo dużo wspaniałych ludzi, ale jeżeli chodzi o modelki, myślę, że często jest ta konkurencja, która gdzieś tam zawsze jest z tyłu głowy i nie wiemy w stu procentach, czy to są czyste intencje w stosunku do nas.
Tak samo jak dzisiaj, moi drodzy Państwo, też Karolina mi prywatnie powiedziała: Patrycja będzie na kanapie u boku mojego? Lubię ją. Żart. Żart. Jak to wygląda u Ciebie? Czy ciągniecie się za włosy, rywalizujecie ze sobą w konkursach Miss? Dostrzegałaś takie przypadki? Czy jednak jest przyjaźń i wzajemna pomoc?
Właśnie na samym początku się obawiałam tego, nawet zanim wzięłam udział. Tak, tak, no bo tak niestety takie chodzą słuchy, że jest ta rywalizacja dość spora. I tego się obawiałam na samym początku, zanim w ogóle podjęłam taką decyzję, bo też nie uważałam się za osobę aż tak pewną siebie, która by to udźwignęła. Ale z perspektywy czasu uważam, że Jednak jest wsparcie od kobiet, że kobiety sobie pomagają i tak naprawdę z każdą dziewczyną na każdym konkursie, w którym byłam, do tej pory mam kontakt, do tej pory to są moje bliskie koleżanki i wiem, że jeżeli bym czegoś potrzebowała, to mogę na nie liczyć i tak samo one na mnie. Więc może to nie są moje przyjaciółki, ale na pewno dobre koleżanki. I też cieszę się, że właśnie mam koleżanki teraz rozrzucone po całym świecie.